Jakie są objawy uszkodzenia pompy Bosch sterowanej elektronicznie? Najczęściej auto po prostu gaśnie i nie można go odpalić. Zgłasza błędy zaworu w pompie, błędy sterownika, błąd kąta wtrysku. Generalnie pompa podaje ciśnienie, ale za słabe, żeby przebić wtryski. Gdy mamy taką sytuację, szansa na to, że wymiana tranzystora w sterowniku pomoże, wzrasta. Gorzej, jeśli auto nie wkręca się na obroty. Wtedy trzeba naprawiać mechanikę. Zazwyczaj pokazuje wtedy błąd 1220 lub inne. Kolejny objaw to gaśnięcie auta po nagrzaniu. Należy wtedy sprawdzić obroty pompy testerem. Bywa też, że auto chodzi bez zarzutu, ale problem jest przy samym odpaleniu. Trzeba długo kręcić. Wygląda to tak. Im dłużej auto stoi, tym dłużej kręci się rozrusznikiem, aż odpali. A najgorzej odpalić jest po nocy. Ignorowanie problemu prowadzi do zatarcia pompy i przepalenia elektroniki. Naprawę pomp przeprowadza się na specjalistycznym stole probierczym Bosch EPS 815. Możesz pompę do nas wysłać na sprawdzenie lub porozmawiać z naszym serwisantem w celu konsultacji usterki. Więcej na elektrobip.pl.